Dzień dobry. Nazywam się Agnieszka Dąbrowska, pracuję w Muzeum Warszawy. Jestem kuratorką zbioru ubiorów i akcesoriów stroju. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Państwu o parze beżowych pantofelków wiosennych, idealnych na wiosenny spacer. Taki, jaki dzisiaj stał się dla nas rozrywką ekskluzywną i reglamentowaną. To buty z lat 30. XX wieku, pochodzą z jednej z najbardziej znanych pracowni szewskich warszawskich z tego czasu. Warszawskie szewstwo ma tradycje długie i chlubne. Dowodzi tego znane porzekadło o tym, co jest w Rzeczypospolitej najcenniejsze, a mianowicie gdańska wódka, toruński piernik, krakowska panna i trzewik warszawski. Te pochlebne opinie potwierdzają oczywiście rozmaite, liczne wzmianki w literaturze pamiętnikarskiej i wspomnieniowej. I przytoczyć tu warto chociażby opinię Heleny z Jaczynowskiej-Rotowej, która opisywała swoją młodość przypadającą na pierwsze dekady XX wieku i tłumaczyła, że Paryż posiada co prawda wytworne sklepy, skąd dyktuje modę całemu wytwornemu światu, jednym tylko Paryż nie mógł dorównać skromnej Warszawie. To obuwiem. Takiego bowiem lekkiego, zgrabnego i nierozdeptującego się obuwia, jakie produkowali dawni nasi szewcy, nie było na całym chyba świecie. Buty ze zbiorów Muzeum Warszawy wykonane są z beżowej, lakierowanej skórki. Mają zgrabny, starannie wyprofilowany i dość wysoki obcas. Dekoracja umieszczona jest z przodu. To plecionka wykonana z cienkich pasków skóry. Elegancji dodaje pantofelkom lamówka, która ozdabia krawędzie bucika. Wewnątrz, na wyściółce, znajduje się podpis autora. To monogram LL wpisany w okrąg i podpis Lucjan Leszczyński z adresem Varsovie, Nowy Świat 34. Pracownia Leszczyńskiego cieszyła się zasłużoną sławą. Co sezon w żurnalach warszawskich pojawiały się zapowiedzi nowych fasonów, były podpisywane jako kreacje mistrza. O butach od Leszczyńskiego mówiono, że to nie obuwie, a już biżuteria. Leszczyński co kilka razy do roku wybierał się do Paryża, skąd przywoził modne fasony, kopyta, a także najmodniejsze kolory skórek. Słynął z tego, że osobiście dopasowywał kopyta do stóp swoich klientów, choć oczywiście przy produkcji obuwia korzystał z pomocy doskonale wyszkolonego personelu.
Wśród klientów Leszczyńskiego były postaci znamienite i egzotyczne. W 1930 roku warszawska prasa rozpisywała się o dyplomatycznej wizycie brata cesarza Japonii. Towarzyszyła mu żona, księżna Kikuko, która nie omieszkała udać się do salonu Leszczyńskiego przy Nowym Świecie i zrobić tam zakupy. To oczywiście reporterzy tutejsi doskonale udokumentowali. Wiadomo z zachowanej korespondencji, że klientką Leszczyńskiego była także poetka Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Beżowe pantofelki ze zbiorów Muzeum Warszawy są znakomicie zachowane. Prawie nie widać na nich śladów użytkowania. Dowodzi to chyba tego, że ich właścicielka nie spacerowała zbyt wiele.